Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o szczególnym dniu. W Lesznie dzień siedemnastego stycznia jest obchodzony bardzo uroczyście, ponieważ jest to data e, odzyskania niepodległości przez Leszno. Myśmy już troszeczkę wcześniej e, walczyli o tą niepodległość. E, Traktat Warsa- Wersalski dokładnie określił, kiedy to nasze Leszno odzyska niepodległość. No i tak się złożyło, że siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku e, ostatnia była jakby taka defilada i wojsko niemieckie wyszło z, z Leszna i weszła straż przednia wojsk polskich, a uroczystość, taka uroczysta defilada była osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Chciałbym pokazać zdjęcie niezmiernie ciekawe. Jest to zdjęcie wykonane przez pana Walentego Biechowiaka, który był takim naszym leszczyńskim tutaj fotografem, takim kronika, kronikarzem, powiedzmy, Leszna. I co jest fajne, że on bardzo często na niektórych zdjęciach lubił sam osobiście się prezentować. To jest na przykład zdjęcie jego okna wystawowego, gdzie na ulicy Wolności miał swój warsztat. No tu na przykład jest też zdjęcie, na którym on występuje. On to jest ta osoba, która tutaj siedzi u góry, także bardzo często miał na pewno aparat z fotowyzwalaczem. No a to jest tutaj ciekawe, że tego właśnie mamy tutaj wyraźnie napisane, że osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku odbyła się ta uroczystość na rynku. No, zaczynając tą audycję, pokazałem ulicówkę, czyli szyld z nazwą siedemnastego stycznia. No i nie ukrywam, że mam w swoich zbiorach trochę takich właśnie ulicówek, które uważam, że należało zachować. No niedawno od kolegi dostałem w prezencie ulicę Gabriela Narutowicza. Jest ona mi też bardzo bliska, z uwagi na to, że na ulicy Narutowicza, która się przed wojną nazywała Kościańska, mój dziadek miał aptekę. Tych ulicówek mam sporo, ale pokażę oczywiście Państwu tylko parę. To jest na przykład ulica Tylna. To jest też bardzo ciekawa tablica, bo to jest oryginalna tablica, która była podczas drugiej wojny światowej na terenie Leszna. I z tego samego zbioru udało mi się też kupić ulicę Lipową. To są właśnie bardzo ciekawe te rzeczy, które akurat no, pozyskałem niedawno i cały czas się będziemy trzymać tego siedemnastego stycznia. Jedną z takich starszych tablic, które już dawno u mnie były, jest ta tablica, którą osobiście kupiłem na ulicy Reja, bo proszę zwrócić uwagę, że jak się dobrze przyjrzymy, to pod tą nazwą niemiecką z okresu drugiej wojny czaso-, światowej Tirpitzstrasse, czyli ulica admirała, wielkiego admirała Tirpitza, przebija napis polski Reja. I to jest oryginalna przedwojenna tablica z Leszna, na której w czasie wojny, no już w ramach oszczędności nie robiono nowego szyldu, tylko po prostu napisano Tirpitzstrasse. No i też niedawno kupiłem bardzo ciekawą tablicę, ponieważ moja galeria mieści się na ulicy Różanej. Gość miał w ofercie tego typu napis, więc też postanowiłem sobie kupić, bo gdzieś tu sobie porozmieszczam, gdzie jest ta ulica Różana. Ale wrócę teraz do tematu tego siedemnastego stycznia, ponieważ ta ulicówka i w ogóle siedemnastego stycznia jest też dla mnie wielkim, ma od niedawna bardzo wielkie znaczenie, ponieważ uchwałą Rady Miasta dostałem tytuł zasłużony dla miasta Leszna. Jest to, jakby to powiedzieć, no nie, mam nadzieję, nie zwieńczenie mojej kariery, ale jest to drugie odznaczenie, jakie dostałem w życiu. Pierwsze odznaczenie, jakie dostałem, to dostałem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, jak byłem młodym pracownikiem Akwawitu i dostałem odznakę Brygady Pracy Socjalistycznej. I po czterdziestu czterech latach zostałem doceniony po raz drugi i otrzymałem tytuł zasłużony dla miasta Leszna. Jest to bardzo ciekawy tytuł. Jest to tytuł, który został ustanowiony, yy, i pierwszy raz nadany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. I pierwszą osobą, mieszkańcem Leszna, który otrzymał tytuł zasłużony dla miasta Leszna, był doktor Stefan Gryz, mój szef, bo wtedy y, ja pracowałem y, w Akwawicie. I powiem szczerze, że no, nie było go na tym uroczystej sesji, gdzie ja otrzymałem tytuł zasłużony dla miasta Leszna, ale myślę, że on tam gdzieś z góry na to patrzył i się cieszył, że jego były pracownik, no i dla mnie, no trudno powiedzieć, że mentor, ale człowiek, od którego się bardzo dużo nauczyłem, on był pierwszy, który otrzymał tytuł zasłużony dla miasta Leszna, a ja dostałem to niedawno. Tu jest taka ciekawostka, moi koledzy z Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Okręgowego w Lesznie, którzy wnioskowali o nadanie mi tego tytułu, zrobili mi taką niespodziankę i dostałem znaczki pocztowe z własną podobizną. Jest to bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. No, też ciekawa jest taka książka, którą dostałem od kuzyna. Powiem szczerze, jak ją dostałem, to tak ją pobie-, pobieżnie przejrzałem i się zastanowiłem, jak to jest zrobione, ponieważ jest Książka o tytule Wybitni Polacy, jest Szymborska, jest Wajda, jest tu parę ciekawych osób. I jak się tą książkę tak przegląda, no to są tutaj te osoby opisane i proszę zobaczyć, że w pewnym momencie jest też Janusz Skrzypczak urodzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w Poznaniu. No jest to tylko taka wklejka w tą książkę, ale muszę przyznać, że jest to duża niespodzianka, ponieważ przez chwilę sobie pomyślałem, że faktycznie wydano książkę łącznie z moją osobą, a miło być wybitnym Polakiem. Teraz powiem tak, tak wygląda to odznaczenie. Ono jest bardzo ciekawe. No, myślałem, że będzie zakładane w formie tutaj, że tak powiem, na szyję, ale ono jest tak zrobione, że musi wisieć na tej wstędze i powiem tak, że brakuje mi miniaturki do tego odznaczenia, ponieważ lubię w klapie mieć wpięte to, co mi się należy. I powiem tak, dzwoniłem do pana Bartlewicza, czyli do pana, który ma firmę, e, która wykonuje tego typu odznaczenia i nie ma takiej, nie ma takiej miniaturki tego odznaczenia, ale mam cichą nadzieję, że e, dzięki mojej sugestii coś takiego będzie zrobione i kolejni zasłużeni dla miasta Leszna będą mogli, będą mogli coś takiego nosić. No, muszę powiedzieć, że e, tak jak wspomniałem, e, od dzisiaj e, ten Ten dzień siedemnastego stycznia już nie tylko jest dla mnie rocznicą odzyskania niepodległości przez Leszno, ale jest też dniem, w którym zostałem wyróżniony i będę wszystko robić, żeby udowodnić, że zasłużyłem na to wyróżnienie. Dziękuję.